Szanowni Państwo, piątego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku jest piąta rocznica śmierci niezwykłego człowieka, Andrzeja Leppera. Jego niewyjaśniona śmierć, niewyjaśniona, pełna zagadek i jakżeż tragiczna, którą e, świetnie sfilmowano, Patryk Vega sfilmował w swoim filmie, znakomicie, wstrząsająco. Andrzej Lepper to był człowiek, który jest niedoceniony, chociaż po jego śmierci jest nowe życie Andrzeja Leppera na YouTubie. Oglądajcie Państwo, wchodźcie, bo to jest jego zwycięstwo po śmierci. Wtedy go wszyscy opluwali, był dla nich chamem ze wsi. Jakżeż to było głęboko niesprawiedliwe. Ja spotkałem się z panem Lepperem w dziewięćdziesiątym trzecim roku, rozmawiałem z nim i poraziła mnie jego wiedza historyczna. Nie miałem uprzedzeń, przypominam, wychowywałem się niedaleko P G R u, nie miałem żadnych uprzedzeń, jak mieli jaśnie państwo z dużych miast, nie rozumiejąc dlaczego, nie docenili odwagi, ile było łajdackich prowokacji wobec pana Leppera, ile było bezczelnych prowokacji, którym obronił się. Okazało się, że był niewinny. I po jego śmierci pozwolono wicepremierowi państwa, który znał pewnie mnóstwo różnych tajemnic państwowych, że nikt nie przeprowadził sekcji zwłok. Potraktowano go jak po prostu nikogo, jak człowieka zbędnego. Jego śmierć jest dowodem na to, że tak lubimy spiskową praktykę dziejów. Jego śmierć jest dowodem na to, że nikt pana Leppera nie kupił. Musiano się go pozbyć. Bo, przypominam, ja nie wierzę w samobójstwo pana Leppera. Nikt nie popełnia samobójstwo przed kampanią wyborczą. Po przegranej kampanii wyborczej uwierzyłbym, że może popełnił samobójstwo. Nikt nie popełnia samobójstwa, kiedy wyleczył syna ze śmiertelnej choroby. W odwrotnej sytuacji uwierzyłbym. Pan Lepper, pan Andrzej Lepper, człowiek z ludu, jakżeż szlachetny i dzielny. Oglądajcie stare wydania, stare relacje z Sejmu. Jaką odwagą się ten człowiek mógł wykazać i wykazywał. I samoobrona była niezwykle potrzebną organizacją. Tam naszło do tej samoobrony mnóstwo różnych bardzo ludzi, którzy ją psuli od środka, ale pan Lepper upodmiotowił rolników, którzy tylko na rolniczych grzbietach wspinają się do swoich karier politycznych. Cześć i chwała panu Lepperowi, niech spoczywa w pokoju, niech mu światłość wiekuista świeci na wieki wieków. Amen. Jak ktoś w pobliżu będzie grobu pana Leppera, niech zapali świeczkę, przepraszam, że tak powiem, również i w moim imieniu, i w imieniu emisji T V. Czołem Wielkiej Polsce.